Cześć, witajcie moi drodzy. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam pięć faktów, których mogłeś bądź mogłaś nie wiedzieć na temat bitwy o Anglię. Kto zestrzelił najwięcej maszyn nieprzyjaciela podczas bitwy? Kto został pierwszym asem dnia? Jak amerykańskie paliwo pomogło aliantom wygrać bitwę o Anglię? Kto uratował pałac Buckingham i rodzinę królewską? I na koniec obalimy sobie mit, że to Spitfire był najskuteczniejszą maszyną Royal Air Forces. Po oglądnięciu całego odcinka napiszcie w komentarzu, ile z tych pięciu ciekawostek nie wiedzieliście. Zapraszam. Numer jeden. Kto zestrzelił najwięcej maszyn nieprzyjaciela podczas bitwy o Anglię? Piloci z potwierdzonymi pięcioma zestrzeleniami maszyny przeciwników uzyskiwali tytuł asa. Najskuteczniejszym asem bitwy o Anglię okazał się Brytyjczyk Eric Locke. Pilotowi zaliczono dwadzieścia jeden potwierdzonych zestrzeleń. Pierwszy Polak na liście asów to zajmujący szóstą lokatę pod względem liczby zestrzeleń Witold Urbanowicz. Na jego koncie jest piętnaście maszyn wroga. Czech Józef František zajmuje czwartą lokatę wśród najskuteczniejszych pilotów bitwy o Anglię z siedemnastoma uznanymi zestrzeleniami. Zarówno Urbanowicz, jak i František latali w legendarnym polskim dywizjonie trzysta trzy. Formacja była najskuteczniejszą jednostką podczas bitwy o Anglię, zaliczono jej sto dwadzieścia sześć pewnych zastrzeleń. Numer dwa. Kto został pierwszym asem dnia? Jeśli pilot zestrzelił pięć niemieckich samolotów jednego dnia, uzyskiwał nieformalny tytuł asa dnia. Zaledwie czterem pilotom biorącym udział w bitwie o Anglię udał się podobny wyczyn. Pierwszym z nich był Polak Antoni Głowacki, który dwudziestego czwartego sierpnia czterdziestego roku strącił aż trzy Messerschmitty i dwa bombowce Junkersa. Głowacki przeżył drugą wojnę światową, zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Numer trzy. Jak amerykańskie paliwo pomogło aliantom wygrać bitwę o Anglię? B A M sto to kryptonim stuoktanowego paliwa produkowanego w amerykańskim stanie New Jersey i wykorzystywanego w silnikach brytyjskich myśliwców podczas bitwy o Anglię. Przed wojną wszystkie samoloty w Europie latały na paliwie osiemdziesięciosiedmiooktanowym. Przy użyciu takiego paliwa Messerschmitty osiągały większą o około sto koni mechanicznych moc silnika niż maszyny Brytyjczyków. Na szczęście tuż po wybuchu wojny w dowództwie Royal Air Forces podjęto decyzję o dostosowaniu silników samolotów do nowego typu paliwa. Ta zmiana zwiększyła o trzydzieści procent moc Hurricane'ów i Spitfire'ów. cztery.
Kto uratował pałac Buckingham i rodzinę królewską? piętnastego września czterdziestego roku trzy niemieckie bombowce Dornier do siedemnastej przebiły się nad Londyn. Załogi obrały strategiczny cel. Miały zamiar zbombardować królewską siedzibę, pałac Buckingham. Panujący w Zjednoczonym Królestwie Jerzy szósty i jego rodzina nie opuścili londyńskiej rezydencji, by podnosić morale rodaków. Żadnej z maszyn nie udało się dosięgnąć celu. Na drodze stanął im sierżant Ray Holmes, pilotujący swojego Hurricane'a. Udało mu się zestrzelić dwie pierwsze maszyny, ale wykorzystał na to całą amunicję. Widząc, że trzeci bombowiec jest tuż, tuż pałacu, podjął decyzję i zwyczajnie staranował Dorniera. Obie maszyny runęły na Londyn. Ray Holmes o mało nie przypłacił życiem swojego wyczynu, ale na szczęście wyszedł z potyczki cało. Brytyjska propaganda i Londyńczycy obwołali go bohaterem narodowym, zaś sam Holmes dożył dziewięćdziesięciu lat. pięć. To nie Spitfire był najskuteczniejszą maszyną Royal Air Forces. Choć brytyjska propaganda setkami zdjęć i nagraniami filmowymi utrwaliła obraz myśliwca Supermarine Spitfire jako zwycięzcy bitwy o Anglię, to o wiele większą rolę odegrały w niej maszyny Hawker Hurricane, osły pociągowe, jak nazywali te maszyny ze względu na ich prostą konstrukcję i toporną sylwetkę polscy piloci. Deklasują Spitfire'y pod względem liczby zestrzeleń stosunkiem dwa do jeden na Hurricane'ach. Latali przez większość bitwy o Anglię polscy piloci z dywizjonu trzysta trzy. O tym, że to Spitfire'y stały się symbolem bitwy o Anglię, zadecydowały dwa czynniki. Hurricane'y wycofano z eksploatacji tuż po zwycięstwie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, zaś Spitfire'y służyły do zakończenia drugiej wojny światowej. A ponadto Spitfire był po prostu maszyną przepiękną, o niemal sportowej sylwetce, więc raczej zdecydowali się na wybór takiego pięknego samolotu niż takiego prostego. Oraz, tak jakbyśmy to dzisiaj określili, skutecznej pod względem marketingowym nazwie. Spitfire znaczy po angielsku tyle co choleryk, ale także plujący ogniem. Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie, to by było na tyle z dzisiejszego zestawienia. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał, dajcie znać w komentarzu, wtedy będę pewniejszy. No i potrzebuję nowych po prostu tutaj podpowiedzi na nowe filmy, ponieważ mi się powoli, e, już tutaj kończą, więc jakbyście mogli, to napiszcie dzisiaj w komentarzu tak, jak wam się podobał ten odcinek, jaki byście chcieli kolejny odcinek oraz ile z pięciu dzisiejszych punktów po prostu wiedzieliście. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, pa!